Bóg jest tu wszędzie, wszyscy go widzimy. Mendoza zobaczył i ją pokochał. Nawet nie wiedział, że baba to chłopak. Żul wraz z prukwą się pojednał. Bóg jest tu wszędzie.
Ja pierdolę.
I tu to widać. Mendoza już się z tego nie wymigasz. Kochaj ją zatem sercem całym i nie wchodź jej we wszystkie szpary. Wszyscy go widzimy.